Cześć Beatka.
Cześć Kinia.
Co tam ciekawego u Ciebie słychać?
To powiem tak, już zaczęły się wakacje, ale oczywiście nie byłabym sobą, jakbym nie miała już nowych pomysłów, co zrobić, żeby te wakacje nie były tylko czasem spędzonym na lenistwie. I wiem, Kinia, że Ty też jesteś taką osobą i wiem, że Ty już planujesz, już masz tam różne pomysły. No i oczywiście jednym z tych pomysłów jest właśnie nasze dzisiejsze spotkanie. Czy dobrze myślę?
No tak, to prawda.
<laughs> Tak.
Powiem Ci szczerze, że to bardzo ładnie podsumowałaś, bo to, że my mamy jakieś wakacje, czy mamy urlop, no to jest ważne. Natomiast w momencie, kiedy tego urlopu nie potrzebujemy albo nie musimy wykorzystywać, no to faktycznie chcemy coś od siebie dać i to się zgadza. Tutaj jesteśmy w tym bardzo podobne, bo chcemy od siebie coś dać więcej, chcemy pokazać nasze umiejętności szerzej, tak żeby coraz więcej osób mogło też korzystać z tego naszego doświadczenia i tych talentów, które mamy w sobie.
Dokładnie. A poza tym, no wiem, jak się uczy mózg, tak? I nasz mózg nie robi sobie przerwy, oczywiście potrzebuje na nic nie robienie, żeby przyswoić informacje i je przetrawić i wrzucić do tej pamięci długotrwałej, ale oczywiście nienawidzi takich pustych przebiegów. Zresztą no, on cały czas pracuje prawie jak pracoholik.
Tak, chyba dlatego niektórzy mówią, że nie mogą nie robić nic, prawda?
<laughs> Więc tak. Tak. A po drugie, uważam, że to nasze dzisiejsze spotkanie to też jest takie wyjście ze strefy komfortu naszego, a wiemy, że to też jest bardzo dobre dla naszego rozwoju, dla rozwoju każdego człowieka. Więc też chcemy pokazać tu, że to nie tylko inni się zmagają z tym, ojeny, a co to się stanie, czy potrafię, czy umiem. No i tutaj to pokazujemy, że my też się z tym zmagamy, tak? Też wychodzimy ze strefy komfortu. I co jeszcze nas łączy?
Tak.
No oprócz tego, że lubimy na wakacjach pracować, wychodzić ze swojej strefy komfortu, to jeszcze pasje. Prawda? Pasje. No, Kinia, z tego co wiem, Twoją pasją to jest oczywiście dla wszystkich znana informacja, czyli Excel, tak? Czyli to, że Ty się zajmujesz Excelem, jesteś naprawdę w tym rewelacyjna. No i oczywiście ogród. Ogród, Twoje przepiękne kwiaty, roślinki, no to, że czytanie książek, no to też jasne. <laughs> No ale te dwie takie najbardziej oczywiste. A powiedz mi, czy ty wiesz, jakie moje są pasje? Zobaczymy, czy będziesz wiedziała.
Tak, właściwie to nie znamy się od dziś. Nasza znajomość długo trwa i tutaj mogłybyśmy naprawdę podzielić się wieloma doświadczeniami. Pewnie nie wszystkie wykorzystamy w dzisiejszym spotkaniu, ale opowiemy o nich pewnie innym razem. Jeżeli chodzi...
Czyli będą kolejne.
Tak, <laughs> ja tak myślę.
<laughs>
Jeżeli chodzi o Ciebie, to Ty jesteś przede wszystkim matematykiem z dużym doświadczeniem i z długim stażem. Wychodzenie ze strefy komfortu masz już też wpisane w takie ostatnie wydarzenia ze swojego życia, bo wiem, bo jestem też świadkiem niektórych z nich. Pewnie o tym też powiemy.
Które przeżywałyśmy też w sumie razem, prawda? Bo ty też miałaś takie wyjścia ze strefy komfortu.
Nie. Tak, przepraszam, bo mój kotek jeszcze tutaj chce się dostać znów do domu.
Mhm. Tak. To jak ty wypuszczasz kotka, to właśnie ja jeszcze powiem, że są działania, które nas też, albo może nie działania, tylko wydarzenia, które nas też połączyły, bo razem weszłyśmy właściwie w podobnym czasie na własną ścieżkę kariery, prawda? To można tak chyba ująć, że zostawiłyśmy to, co robiłyśmy latami, to znaczy może nie do końca zostawiłyśmy, tylko bazujemy na tym, co robiłyśmy kiedyś dla kogoś, teraz robimy podobne rzeczy i jeszcze trochę więcej dla siebie. I myślę, że tu jest fajnie, to od razu mi hasło się nawija, to ode mnie zależy, tak? <laughs> To ode mnie zależy, dla kogo będę pracowała. Nie wiem, czy ty też masz tak.
Tak, poruszyłaś tutaj dużo, dużo wątków i jest ich sporo.
Tak, specjalnie, i oczywiście powiem, że nie o wszystkich powiemy tutaj, bo to nie jest ten czas i to miejsce, ale żeby was może trochę zaciekawić.
Tak, najważniejszą rzeczą, która teraz wybrzmiała w Twojej wypowiedzi, to jest to, że połączyły nas takie pewne chęci, które miałyśmy w takim swoim, krótko mówiąc, sercu, tak? Bo oprócz tego, że zdobywałyśmy latami doświadczenie w naszej takiej pracy typowej, czy w Twoim przypadku w szkole, czy w mojej w korporacjach, to to doświadczenie pozwoliło nam w pewnym momencie poczuć, że też są inni ludzie, którzy są w swoim życiu, mają też pewne takie strefy komfortu do przekroczenia, wyzwania do pokonania i my poczułyśmy podczas takich rozmów rozwojowych, w których razem uczestniczyłyśmy, że fajnie by było to, co jest u mnie takie fajnie wybrzmiewa z mojego doświadczenia, żeby móc to podać komuś, żeby ten ktoś miał też łatwiej, żeby nie musiał spędzać tyle lat, co ja, na tym, żeby się dowiedzieć tego, co ja się dowiedziałam i takiego doświadczenia, które ja zbierać przez x długi lat, jakiś tam czasu. Natomiast my możemy tym, co się uczymy wspólnie, czy od innych mentorów, takich, których znamy osobiście, czy takich, którzy są na większej scenie w Polsce, to możemy wspólnie się uczyć i możemy to podawać tak, żeby to było fajne dla kogoś i to, co nas dzisiaj właśnie skusiło na wspólną rozmowę, to to, żebyśmy właśnie mogły pokazać osobom, które nas słuchają, że ta pasja w nas głęboko jest i to doświadczenie, które mamy, powoduje, że w takim komplecie przy okazji tego rozwoju, którego doświadczamy wspólnie, żeby podać to w postaci takiego gotowego materiału i gotowego, ciekawego kąska dla osób, które mogłyby się czegoś dowiedzieć w Twoim przypadku odnośnie matematyki, czy jak jeszcze tego nie powiedzieliśmy, odnośnie gier planszowych, których jesteś mistrzynią, bo organizujesz również
A. Mój mąż czasami jest lepszy.
wielkie rozgrywki. <laughs> No jesteście w tym razem, to jest też kolejny wątek.
Mhm.
Natomiast w Twoim przypadku to jest to, a w moim przypadku to jest właśnie ten Excel, gdzie wiem, że niektóre wiadomości można koło nich przechodzić, nie wiedząc, że one są, a one ułatwiają. I to jest coś, co mamy obie w naszych sercach.
Tak. Tak. I chcemy się tym po prostu dzielić swoją wiedzą, doświadczeniem, umiejętnościami, czyli z zakresu i Excela, i gier planszowych, no neurodydaktyki, wiadomo, mojej ulubionej, tak? Więc tu ja Wam jeszcze tutaj chciałam powiedzieć, że ostatnie spotkanie takie, które dotyczyło zastosowania Excela, które Kinia pokazała, to wiecie co, można też stosować nie tylko przy swojej pracy, umiejętnościach, zdobywania nowych umiejętności, ale też w życiu codziennym, prawda? I to mi się właśnie podoba, bo przeważnie Excel sobie ludzie kojarzą z tym, ojej, do pracy potrzebuję, jak nie potrzebuję do pracy, to po co będę się go uczyła, tak? Po co on mi jest potrzebny? A tu właśnie ostatnie spotkanie, które Kinia przeprowadziła, właśnie dotyczyło tego zastosowania w życiu codziennym. Możesz nam, Kinia, zdradzić odrobinę, co to tam było?
Tak, mogę nakreślić, jaki to był temat, bo temat myślę, że dotyczy wielu osób, którym na sercu leży taka ich własna edukacja i I w związku z tym, że leży im na sercu edukacja, to z pewnością sięgają po większej ilości książek i nie przejdą obojętnie obok jakiejś księgarni, kiedy nie zajrzą na jakąś książkę albo nie kupią sobie jakąś książkę.
Moja córka, mój mąż.
I taki efekt jest później z tego taki, że właściwie mamy bardzo dużą biblioteczkę w domu i w pewnym momencie nie wiemy, ile mamy tam książek, z jakiej one są kategorii i dziedziny, nie pamiętamy, ile ich przeczytaliśmy, nie pamiętamy, komu pożyczyliśmy. Ja na te wszystkie pytania zebrałam odpowiedzi w takim ostatnim webinarze, który jest dostępny na moim fanpage'u, na Twoja Excelowa Przewodniczka. I powiem Ci, że to fajnie, fajnie się przyjęło, bo oprócz tego, że to spotkanie było, to ja jeszcze napisałam artykuł na bloga, w którym podaję różne ciekawostki, jak właśnie sobie przejść przez odpowiedzi na te pytania. I na końcu tego artykułu blogowego można sobie pobrać taki wzór Excela, który pomaga takiej osobie, jest bazą do wklejenia jej książek i zestawienia sobie właśnie tych wszystkich
Czyli taki ułatwiacz życia, takie narzędzie, które ci po prostu wszystko upraszcza, bo tak jak na przykład u mnie w domu, to ja się śmiałam, że mój mąż i moja starsza córka to kupują książki nie na ilość, tylko na metry, tak? Nie na sztuki, tylko na metry i po prostu nie mogliśmy tego ogarnąć, które książki gdzie przeczytane, które gdzie odłożyć, gdzie tak.
Aha.
I to jest bardzo fajne. Mój mąż swego czasu robił takie podobne katalogi do filmów, bo on ma przecież pełno filmów, tak, swoich ulubionych i nie tylko. I to uważam, że po prostu narzędzie jest rewelacyjne, bo rozumiem, że to nie tylko można do książek wykorzystać, ale także do gier planszowych, do filmów, tak,
Tak, jak najbardziej.
czy niekoniecznie?
To jest wzór, który jest przygotowany na biblioteczkę książek, natomiast można sobie go pobrać i tytuły właśnie czy filmów, czy gier planszowych, czy jeszcze innego typu jakichś takich elementów, które kolekcjonujemy i wtedy sobie po prostu dobrać swoje opisy. To jest nie jakiś taki zablokowany Excel, tylko zwykły, który można sobie jeszcze dodatkowo edytować pod swoje potrzeby i po prostu ułatwiać sobie funkcjonowanie w takim katalogowaniu pewnych jakichś elementów.
Mhm. Mhm. Dokładnie tak.
No.
W ogóle świat to matematyka i liczby i tutaj powiem Ci, że to jest coś, co nas niejako gdzieś tam połączyło i wydaje mi się, a nawet jestem wręcz przekonana, że właściwie wszystko można przeliczyć, wszystko można przełożyć niejako na takie badania matematyczne, bo nawet jak ostatnio też tak sobie tak trochę rozwojowo, psychologicznie myślałam, no to jest coś takiego jak konto emocjonalne, tak, u człowieka.
Tak, tu. Tak. Mhm.
I jak powiesz komuś jeden komplement czy drugi komplement, raz mu pomożesz, drugi raz mu pomożesz,
Czyli dokonujesz wpłat na to konto emocjonalne.
tak, to już masz 4 takie wpłaty na jego konto emocjonalne, tak?
Mhm.
Za chwilę jak na przykład, nie wiem, coś zrobisz takiego, że zachwiejesz jego emocją albo jego zaufaniem, no to okazuje się, że to działa na in minus, tak?
Tak.
Więc
A wszyscy ludzie myślą, że nie, znaczy może nie wszyscy, ale jest, znajdzie się grupa takich osób, która powie, nie, matematyka to nie jest dla mnie, nie, Excel to nie jest dla mnie, no nieprawda, no wszystko jest dla ciebie, tak? Wszystko właśnie te liczby rządzą też światem, więc Excel tutaj jest po prostu rewelacyjny. Ja do tej pory używałam często Excela dotyczący liczb, przeliczeń, funkcji typowo matematycznych, tak? Nawet w szkole <laughs> funkcje kwadratowe czasami zadawałam tym takim klasom bardziej, wiecie, ambitnym, właśnie zrobienie wykresu funkcji kwadratowej w Excelu. No powiem Wam, że to jest świetne. Ja uwielbiałam, ale Kinia pokazała mi Excel zupełnie od innej strony, że właśnie można wykorzystać w życiu codziennym, tak, do książek, no niby to wiedziałam, tak, ale jak zobaczę, jak ktoś to przygotuje, zrobi, to już jest zupełnie inaczej, nie?
no właśnie, bo ty Excela znasz i dla ciebie to jest też jedno z narzędzi, które wykorzystujesz do tego, żeby pracować z matematyką, czy z neurodydaktyką, czy właśnie z planszówkami.
Mhm.
I właściwie można by było nawet podkreślić, że mogłybyśmy być jakąś tam konkurencją dla siebie. A to, co tutaj wybrzmiewa, to to, że łączymy nasze kompetencje i z tego, co chcemy dać innym, to wyjdzie coś ciekawego.
Mhm, tak, to jest w ogóle zupełny tak jakby inny aspekt tego Excela. Poza tym ja rzeczywiście wykorzystuję Excel, ale tak jakby od innej strony w swojej pracy, tak? Także ja bardzo dużo korzystam i na przykład ostatnio, Kinia, te twoje 18-minutowe kawy z Excelem, to po prostu to jest strzał w dziesiątkę. I mimo że ja wydaje mi się, że znam Excela, bo dlaczego użyłam słowa wydaje mi się, bo Excel jest tak potężnym narzędziem, że co chwilę coś mnie nowego zaskakuje. I na przykład jak Kinia prowadziła tą kawę, ja tak patrzę i wiecie, mój mózg mówi tak, nie, godzinne szkolenie to trochę za dużo, ja nie mam czasu, nie, to odroczmy w czasie. Natomiast jak zobaczyłam, że te rozmowy Excelowe przy kawie, czy ten Excel przy kawie, to trwa tylko 18 minut, to o kurczę, no to fajnie, to mniej niż 20 minut, czyli zgodnie z zasadą Pomodoro tam się zmieszczę, tak? Zmieszczę się tam, moja neurodydaktyka, ten mój mózg się tam odezwał i sobie odtworzyłam po prostu wow. I co się okazuje, że ja od Kini dużo się uczę, dużo na przykład zapomniałam o funkcji, rzeczywiście o apostrofie, tak, że a co to za funkcja, to sobie tam zajrzyjcie do tej kawy z Excelem, bo uważam, że warto <laughs> i nie tylko ta, bo ta druga funkcja mnie nie zaskoczyła, o której opowiada Kinia, ale ta jedna tak. I po prostu powiem Wam, że naprawdę te spotkania są mega wartościowe też z punktu widzenia neurodydaktyki, bo one są krótkie, przyjemne na temat i pijesz przy tym kawę, mieszczą się w tej metodzie Pomodoro, no i w ogóle jest naprawdę bardzo fajnie. Także zapraszam, naprawdę świetnie.
To bardzo Ci dziękuję, że to podkreślasz.
A powiem Wam, a muszę powiedzieć, że Kinia, uważam, że mam swój sukces w tym, że Ty robisz te Excelowe spotkania przy kawie, prawda?
<laughs>
Mogę tak powiedzieć, że to też dzięki naszemu wyzwaniu w sumie, które robiłyśmy, pamiętasz?
Tak. Tak, pamiętam, to było wyzwanie, które zrobiłyśmy sobie. To był czas taki krótko przed pandemią, bo ja pamiętam, że był taki moment, że ja tam kojarzę, że to było zaparkowane tam w tamtym czasie i to było wyzwanie, w którym chciałyśmy, obie zaplanowałyśmy, że sprostamy naszemu wyjściu ze strefy z komfortu i będziemy sobie trenować wystąpienia przed kamerą. I po prostu umówiłyśmy się, że zostaniemy takimi partnerkami produktywności i słuchajcie, ja jakby tego pomysłu nigdzie nie widziałam. Beatka go w pewnym momencie mi przedstawiła i tak mnie zafascynowała tym podejściem, bo podejrzewam, że to jakby było też skierowane u Ciebie takim myśleniem, że Ty wiedziałaś, że to po prostu będzie efekt, bo neuronalnie, tak, Ty jakby patrząc na tą całą Całą tą twoją wiedzę związaną z uczeniem się.
Z neurodydaktyką, tak, jak się uczy mózg, znajdź towarzysza, tak.
Tak.
Mhm.
Tak, i ty wiedziałaś, że to będzie miało swój efekt. Ja jakby tego jeszcze do końca wtedy nie rozumiałam, ale tak mnie jakoś zaraziłaś tym, tak mi jakoś tak po prostu w punkt przyszłaś z tym pomysłem, że słuchajcie, to było niesamowite doświadczenie, bo my po prostu od początku, od pierwszego dnia, którego zaczęłyśmy, to dzień w dzień przez 30 dni przysyłałyśmy sobie króciutkie filmiki.
Mhm.
I to polegało na tym, że miałyśmy do nagrania między 3 a 4 chyba minutki, taką krótką wypowiedź, jedna dla drugiej i później robiłyśmy sobie feedback. I to też katalogowałyśmy sobie w Excelu. Pamiętasz?
Dokładnie tak. I to było, czyli mój pomysł, żeby zrobić takie wyzwanie, jak przełamać lęk przed kamerą, a Kini pomysł, na który ja nie wpadłam, zróbmy sobie zestawienie w Excelu, będziemy miały, które filmiki robiłyśmy dobrze, co robiłyśmy źle, co wymaga poprawy, gdzie tutaj widzimy, że jest za szybko, za wolno, czy tam różne takie inne elementy dodawałyśmy. No i myślę, że efekt naszej pracy jest widoczny, bo już nie mamy takiej obgryzania paznokci, wow, będzie filmik. <laughs> No już idziemy, no będzie, to będzie.
Tak.
Nie wyjdzie, to się uczymy. <laughs>
No to zadziałało jak taka wielka impresja. Co prawda nie wyskakujemy jeszcze z lodówki, bo nie mamy swoich...
Tak, jeszcze się nie przewiązujemy kokardką, dokładnie, ale bo to jest w naszym mózgu.
Tak.
Słuchajcie, to jeszcze my do tego nie dorosłyśmy. <laughs>
Jesteśmy też w tym procesie.
Tak, tak, tak.
Ale pierwsze kroki mamy za sobą.
Ale już myślę, że chyba, no nie wiem, jak ty to, Kinia, czujesz, ale ja, bo ja miałam takie opory przed kamerą, jej, bo to pójdzie w świat, tego się już nie da usunąć, odzobaczyć, tak, odusłyszeć. I tak mówię, jeny, no to strasznie, no może będzie nie tak, ale wiecie, jak już któryś film się nagrywa, no to z drugiej strony, no i co z tego, że gdzieś tam się pomyliłam, no i co z tego, że ktoś sobie coś o mnie pomyśli. On i tak może sobie coś pomyśleć, a ja mogę się pomylić innym razem.
Później tak zapomni.
Jestem człowiekiem, mam do tego prawo, ale jak nie ruszę w świat, to nie pokażę tych wszystkich cudownych, wspaniałych rzeczy, które mogę przekazać innym, tak? I to, co na przykład Kinia, no ja po prostu jestem mega dumna z tego, że Kinia po prostu ruszyła z filmikami, właśnie z tymi takimi swoimi poradami właśnie w świat do ludzi, bo naprawdę ma niesamowitą wiedzę, a że to się działo gdzieś tam w niej, a nie było na zewnątrz, to wiecie, to aż wołało, aż krzyczało, żeby to wypuścić.
No i to wspaniałe podsumowanie tego, co dzisiaj właśnie robimy tutaj i chcemy przekazać w dzisiejszym spotkaniu.
<laughs> Świat.
To, że jednak faktycznie mamy tę swoją pasję głęboko w sercu i próbujemy, przechodzimy jedną przeszkodę, później drugą, że wspinamy się na jakąś taką górę, która po prostu pozwoli nam na to, żeby z niej spojrzeć na świat z zupełnie innej perspektywy.
Mhm.
A jak wszyscy wiemy, jak chodzimy po górach, to ta perspektywa gdzieś tam ze szczytu jest piękna.
Jest tak. A czy jest łatwo wejść na taką górę? No nie jest łatwo, tak? Ale warto, oczywiście warto. Ja myślę, że też Wam się to spodoba, to co my tutaj nagrałyśmy, to co słyszeliście i być może będziecie chcieli posłuchać nas jeszcze. Jak ja, może coś z tego jeszcze będzie.
Myślę, że będziemy się spotykać, poruszać inne ciekawe tematy, które nawet dzisiaj już wybrzmiały, ale zostawimy to na kolejny raz.
Tak, dziękujemy Wam bardzo za spotkanie. Kinga Adamska, czyli Excelowa przewodniczka, i Beata Olszewska, czyli firma Bo Wiem. No bo ja oczywiście wiem, co jest dobre. <laughs> O, już tak.
Dziękujemy.
To do zobaczenia.
Do zobaczenia kolejnym razem.